Siema, ja jestem Marcel. Dzisiaj sobie otworzymy numer ósmy, gazeta Just Kick-it, cena dwanaście złotych. W środku karta limitowana, dwie saszetki, karta coin i naklejki. Dobra, przechodzimy do otwierania. Zobaczymy szybko, co będzie w następnym wydaniu. Jakiś tam gwizdek dwudziestego drugiego września we wtorek. Dobra, gazetkę tak na szybko pokażę. Nie ma co przedłużać. Dodatkowo otworzę trzy multipaki, mini multipaki z Krzysztofem Piątkiem. To na koniec. Mamy dwie saszetki, limitkę i naklejki. Przechodzimy do otwierania. Limitka Dolberg. Tu jest ta karta coin. Dwie saszety, jakieś naklejki. Nie wiem, co to za naklejki, pierwszy raz otwieram. Normalne naklejki Euro dwa tysiące dwadzieścia. Tak one wyglądają. Pierwsza paczka. Zobaczymy, co tam będzie. Damy sobie na sam koniec. Karta specjalna jakaś trochę poniszczona. O, co to? Zniszczona jakaś karta. I to jest multiple trio. Hardeki na karcie fans. Tu będą bazgówki. Nic specjalnego więcej. Także lecimy. Trzy multipaki. Mini z Krzysztofem Piątkiem. Może coś ciekawego będzie. Bonucci. Fans. Chile. Karty bazowe. Coś się skleiły, nie wiem czemu. O, znowu Bonucci.
Pogba między innymi. O, ale się otworzyło. Multiple, które chyba było z gazety. O, Krzysztof Piątek z Polski na bazówce. A żeby taki krótki odcinek nie był, to dołożymy sobie jeszcze, a co tam? Mamy tu kolejne trzy limitki i kolejne trzy paczki, więc lecimy. Węgry, drużyna Węgier. Olsen, Guerreiro, Diaz, Krychowiak, Turcja na karcie specjalnej. Schmeichel, Rakitic. Znowu Węgry. Powtarzają się te karty. O, dwie takie same w saszetce. Otworzymy sobie jeszcze kolejne dwa i to by było na tyle, czy by, by, czyli by było osiem tych mini multipaków na odcinku. Kolejne dwie limitki Krzysztofa Piątka i dwie ostatnie saszetki. To by było na tyle. Łapka w górę, subik. Zostawcie. Będzie karta specjalna. Na końcu to będzie jakiś bramkarz. Mamy bramkarza tutaj z Czech.
Patricio, Akanji, Diaz, Krychowiak. Ale się karty posklejały. Tu jeszcze jedna i karta specjalna. Fans Favorite Blind. To by było na tyle. Łapka, subik. Na razie.